Ostatnio głośno było o uruchomieniu bezpłatnej komunikacji między Chocianowem a Lubinem. Mieszkańcy Chocianowa liczyli też na to, że podobnie dojadą do stolicy swojego powiatu, Polkowic.
Lubin nam bardziej pomoże jak Polkowice w czymkolwiek. Bo nawet między innymi w tej chwili ruszyły autobusy, gdzie Polkowice też się zobowiązały, ale jak na razie jest marzec i nie ma.
W ciągu 3 miesięcy z powiatem lubińskim udało nam się zorganizować darmową komunikację. Jest to bardzo pozytywna rzecz. Jeżeli chodzi o stronę powiatu polkowickiego, nie ma żadnych odzewów.
Czy przekazując powiatowi lubińskiemu organizację publicznego transportu zbiorowego na swoim terenie, powiat polkowicki nie traci na znaczeniu?
Czy nie tracą na znaczeniu sąsiednie powiaty lubiński, głogowski, legnicki, jak 16 tysięcy ich mieszkańców przyjeżdża do naszych kopalń i zakładów pracy codziennie.
Jak jednak przekonuje radny Artur Wandycz, od pewnego czasu w Chocianowie odzywają się głosy za powrotem tej gminy do powiatu lubińskiego, choć nie wszyscy chcą zmiany.
Mieszkańcy zgłaszali mi takie problemy typu, czy możemy, czy jest możliwość, czy możemy wrócić do powiatu lubińskiego. Jest problem też z dowozem młodzieży na zajęcia praktyczne, które zaczynają się na strefach ekonomicznych w godzinach porannych, czyli o 6 rano. Tu jest bardzo duży problem. Jest problem z drogami. Drogi są w fatalnym stanie, są rowy w fatalnym stanie, nie ma oświetleń przy przystankach.
Osobiście wolałabym i dużo ludzi wolałoby, żebyśmy należeli do Lubina. Taka jest prawda.
Też myślę, że do Lubinia, bo kiedyś żeśmy należeli do Lubinia, do powiatu.
A jakie argumenty za Lubinem?
Szpital, lepsze połączenie.
Ja uważam, że nie jest źle. Tu są, do Polkowic są eleganckie drogi, wszystko nie jest źle.
Według mnie w Polkowicach mamy bardzo dobrze. Mamy blisko i jest, wszystkie urzędy mamy wszystko na miejscu w Polkowicach. I jest bliżej. To jest 16 kilometrów.
Zastrzeżeniami wobec powiatu starosta polkowicki jest zaskoczony.
Przez ostatnie kilkanaście lat nie było w ogóle żadnych takich sygnałów. Co do stanu dróg i połączeń, około 20 par połączeń dziennie. Stan dróg, wystarczy przejechać się z jednego powiatu do drugiego i fakty same przemówią za siebie.
Czy po 20 latach możliwe jest odłączenie się gminy Chocianów od powiatu polkowickiego?
Wydaje mi się, że powinny być takie ruchy, bo nasila się to wśród mieszkańców, choć nie tylko Chocianowca, ale i całej gminy. Są pytania do mnie, nie tylko do mnie, czy możemy, czy jesteśmy w stanie wrócić do gminy, do powiatu lubińskiego, jak to było przed laty.
Czy ten scenariusz jest realny? Czas pokaże. Kamil Ciupak zapewnia, że, tu cytat, byt powiatu polkowickiego nie jest zagrożony.